Witam was w drugim odcinku z Chromaguna, no i oczywiście kontynuujemy. Pod ostatnim odcinkiem nie było dziesięciu łapek, więc no na razie nie będzie tego poradnika, ale był naprawdę jeden miły komentarz, który naprawdę był mega, mega miły, jak dla mnie.
To continue the test, please acquire the upgraded tricolor Chroma
Poczekajcie chwilę. Settings. Jeszcze to jest głośnie.
Gun, as without it, you would not be able to solve the subsequent rooms.
Okej. E, był to komentarz od twórców, co aż mnie naprawdę zdziwiło, że no, mm, skomentowali mój filmik, tak? Oni nie wiem, czy oni tak czekali po prostu i oglądali wszystkie filmiki ludzi, którzy no grają w tego Chromaguna, czy nie, ale okej. No jak widzicie, teraz już mamy trzy kolory, taki mm, pistolet, nie wiem jak to nazwać, no można powiedzieć pistolet na trzy różne kolory, które będziemy potem łączyli. No i jak widzicie, zrobiliśmy pierwszy level w tym odcinku. Pierwszy pokój, pierwszy level, bardzo łatwo. Nie ma problemu ogólnie. No i okej. No, idziemy do drugiego. Musimy tam dojść, rozumiem, dobrze. Trzeba pomarańczowy, czyli żółty plus czerwony i to daje nam pomarańczowy. Teraz tego nie możemy zabarwić. Ym, chyba. O nie, panie, nie, nie, nie. Ty, chamie. Zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie! Nie, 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 to miało być tu. Jest, udało się. Zapomniałem, że jak ja go uderzę, to on zacznie mnie gonić. To, to nie jest fajne. Gdzie dalej? Dalej tutaj. I teraz trzeba na nie pi... No jak? Tutaj trzeba, tak? E, czyli... Mm, poczekajcie, bo nie rozumiem dobrze. To otwarło to, czyli teraz zrobimy ten level i to nam otworzy y, tutaj przejście, a to trzeba pomalować na... Mm, aha, na zielony. Tak. E, żółty, e, żółty i tu jest zielony, bo nie zauważyłem tej ściany, no nie? Tak myślę, no jak to wymalować, przecież tego się nie da zawiesić. E, dobrze, mamy czerwony, tutaj trzeba nam tak, e, to trzeba do zielonego. Czyli tutaj możemy zielony. Na razie mam podpowiedzi z tego co widzę, a potem tego nie będzie, więc jak widzicie te kolory tutaj i tutaj to jest podpowiedź, więc no, więc tak. No i ten czerwony trzeba go dać na pomarańczowy. Eee, chyba nie, przyciąga się tutaj, no, no, no właśnie. Jak widzicie, pierwsze levele są dosyć proste, no i, no i to nie są pierwsze już levele, ale są dalej proste, więc mogę mówić, że są pierwsze. Aha. Aha, rozumiem. Bardzo trudny level, tam naprawdę trzeba było pomyśleć, ja już się zgubiłem i tak dalej, e, więc okej. Okej.
Idziemy dalej. Co my tutaj musimy teraz zrobić? Tutaj trzeba go doprowadzić. Jego nie możemy przemalować, więc musimy dać czerwony i go uderzyć. No chodź za nami. No, e, e, e. Poczekajcie, bo ja mam taką klawiaturę taką za, za dwa złote i po prostu mi się baguje co jakiś czas i, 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 i tak mi się nie da na niej nic zrobić. No właśnie, czemu się nie chciał wczytać? Okej, jest. Aha. Aha, czyli przez to nie mogą mnie zaatakować. Ja to przez to mogę malować chyba. Przez to też nie mogę przejść. No spróbujmy najpierw zrobić... Tak, mogę, mogę malować przez to. Pomarańczowy. Najpierw trzeba zielony zrobić z tego co widzę, czyli zielony, tutaj niebieski i fioletowy. Okej, okej, wszystko jest, ale tęcza różowych odcieni. Ym, aha. Ym, aha, okej, ch- chyba tam idziemy, tak? Kliknąłem. To jest wyjście? Nie, to nie... Jak ja mam to wyjście otworzyć w takim razie? Bo... Czy, czy to są jakieś takie levele, które trzeba będzie przechodzić? Bo tak słab, słabo to rozumiem trochę. Nie wiem, czy ja jestem taki idiota, czy to co, ale... Aha, tutaj jest, okej. No to weźmy tutaj i weźmy tutaj. Aha, on jest brązowy. On jest brązowy, a brązowy już nie działa jakby. To znaczy, że... Um, um. W sumie nie wiem, co to znaczy, bo, bo tak, no, on się do niczego nie przyciągnie. Bo brązowy do brązowego już się też nie przyciąga, z tego co widzę. No niezbyt. Aha. Jestem idiotą, trzeba ten level zresetować. Już wiem, o co chodzi z tym. Już wiem, o co z tym chodzi. E, dobrze, to trzeba wykorzystać potem tą kulkę, o tą właśnie czerwoną. Czyli najpierw tutaj, teraz to, chodź za mną. No chodź szybciutko tutaj do mnie. No, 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 przytul się do tej ściany, już weźmiesz, pociągniesz się, pociągniesz się. Okej, teraz mi to otworzy. A nie, to mi otworzy. I teraz, aha, no jeszcze to, no tak, zapomniałem. Niebieski, y, ten i ten, y, teraz ten i ten i jeszcze zielony, czyli ten i ten. Okej, wszystko już tutaj jest. Idziemy dalej. I tutaj trzeba będzie tego czerwonego, z tego co widzę, przejąć, czyli trzeba tutaj pomalować na czerwono i teraz tutaj zmienić na inny, żeby się przestał przyciągać. On wtedy zacznie mnie atakować. No chodź. No idziesz? Chodź, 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 chodź. I się to przyciągnie. Okej, dosyć proste ogólnie, ale nie załapałem, o co chodzi na samym początku i tak się zastanawiałem. Nie działa coś tak. Okej, sześć minut już jest i jest okej. Tak, jest okej. Okay. Coś bym powiedział, ale nie.
Jaki szedł do tego? Do tego szedł taki, a do tego musiał iść taki. Mm, tak, nie znam podstawowych kolorów, jak się miesza. Naprawdę, to jest porażka totalna. Dobrze, e, trzeba przejść najpierw tutaj, czyli on musi... Tego nie mogę pomalować, więc tutaj trzeba pomalować na czerwono. Chyba tak. I, i tak? Ym, na, naprawdę? Dobrze, że tego da się przemalować, to jest ok. Aha, ale ja najpierw chciałbym jeszcze tutaj. Y, no właśnie, chyba nie jest ok jednak, wiecie co. Mhm. Oj, jak ja to zepsułem, no nie? Jak ja to zepsułem? Gorzej być nie mogło. No nie mogło być gorzej, no, no nie mogło być gorzej, no. Najpierw robię, potem myślę. Nie mówcie, że ja muszę to od nowa wszystko przechodzić. No nie, nie wierzę w to. To, to, to nie jest ciekawe w takim razie. Mi, mi się to mało podoba już, że muszę to od nowa wszystko przechodzić. Ale wiem, o co tutaj chodzi, to szybciutko pójdzie, leć już szybko. Czemu one nie mają takiego speeda fajnego? No szybciej, chodź, no już mi się otwieraj. Aha, bo to te. Jestem, jestem inteligentny. Dobrze, tutaj, e, tutaj, tutaj, e, tu i tu i tu i tu. Okej, szybko mi tutaj otwierajcie kolejne drzwi. Em, dobrze, teraz ja sobie drzwi muszę otworzyć. Tamto tutaj na czerwono było, tutaj na jakikolwiek inny. Ten się do... O, muzyczka jest. Chociaż taka trochę słaba, ale jest zawsze jakaś muzyka. Więc... Nie, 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 tylko nie do mnie. Chodź do ściany tutaj już. No chodź, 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 chodź. Chodź tu, panie. No właśnie. No i teraz żebym przeszedł i to już chyba... Aha, naprawdę. Dobrze, to był, y, to był ten. To był, y, to był, to był ten. A to był, no ten. No to takie trochę proste było. No i dobra, teraz to. I teraz patrzcie, tutaj trzeba pomalować na czerwono i tutaj też, żeby przejść tutaj. A teraz tamto pomalować trzeba na przykład na żółto. Tak, przechodzę. I powiedzcie, że to jest ostatni. Nie, to nie jest ostatni. Naprawdę jeszcze mogę to zepsuć? Aha, mam przejście tutaj. Czyli znowu potrzebuję tego czerwonego gościa. Chodź tu. Takim... Tak będzie działało chyba wszystko. No chodź koleś, no chodź, no chodź, no chodź tutaj. Jakie one są wolne te kulki. To jest masakra kompletna. Chodź, no chodź, no. Idziesz? Idziesz, panie? Aha, tutaj też jest czerwona ściana. To znaczy, że ją trzeba przemalować na inną, żeby się nie przeciągało. Okej. Jest! Fuh. Nie, to, to, to jest mocne. Robimy jeszcze ten level i to będzie tyle w drugim odcinku. Więcej chyba nie trzeba, bo to jest naprawdę yy, wow. No gra jest skomplikowana, nawet ja tutaj myśleć nie potrafię na takim poziomie. Aha, to nie będzie mnie ścigało, z tego co rozumiem. Ym, tutaj mamy...
What? Y, To mnie nie będzie ścigało, tego nie mogę przemalować. Mogę pomalować jedynie to, żeby się przy... Wow. E, No, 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 jestem, jestem w dziwnym tego zaskoczeniu. Jestem po prostu. Nie wiedziałem, że tak działać będzie. To w takim razie tutaj też trzeba pomalować to i to. I to będzie samo działało? Nie, nie, zbyt tutaj nie chcę samo działać. Ale czyżby nie trzeba było wszystkiego teraz przemalować z powrotem? Poczekajcie. No właśnie. Nie, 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 to, to już musi to puścić chyba w takim razie. Yy, tutaj trzeba dać pomarańczowy. To musi puścić. Okej. No ten level nie jest taki łatwy. No i to już powinno być bez jakiegoś problemu większego. Ym, Gdzie to trzeba doprowadzić? To trzeba doprowadzić tutaj, więc to ma być niebieskie czy nie niebieskie? Ym, tutaj, okej, no chodź za mną. I tutaj ma być niebieskie w takim razie. No i okej, jest, jest. No i to by był ostatni level w dzisiejszym odcinku. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę. No i pa, i do następnego odcinka.